Zobaczmy. Zobaczmy, czy no to teraz tak jest. Ja pierdolę, znowu będą pisać na TikToku, że no, ale chyba oglądał wcześniej. Jak mam oglądać wcześniej, jak tej piosenki nie było i to powiedziałem, kurwa, na ostatniej reakcji do Dobra, pokaż to. Ale się naprawdę? Dobra, nie pierdolę głupot, bo już naprawdę to będzie już po...
Razem słuchajmy Kiss i biegajmy boso, you was made for loving me. Miałem butelkę wina, dałem tobie mój tease. Pytasz czemu, no to dlatego, że dobrze ci w nim, ale całe wypiłaś.
Dobra. Czy Kostek może znaleźć innego ghostwritera, znaczy ghostwritera, nie ghostwritera, tylko innego gościa od pisania piosenek, kurwa, bo ja słyszę tutaj Kodera tylko, nie? Przysięgam, po kur... To jest piosenka Kodera. Jakby Koder to wydał, to chłop...
Razem słuchajmy Kiss i biegajmy boso, you
On sam pisał ten tekst? No dobra, ale melodyczny... Serio sam? Aha, Antoni Alagierski, Koder. XD. Ej, no kurwa. Przepraszam, że ja tak mówię. No nie kurwa, wiedziałem tego. Ja już, chłopie, znam na pamięć wszystko. Wszystko znam na pamięć, kurwa. Rozumiesz to? To nie jest nawet, to jest już kurwa straszne.
was made for loving me. Miałem butelkę wina, dałem tobie mój tease. Pytasz czemu, no to dlatego, że dobrze ci w nim, ale całe wypiłaś. Twoje spojrzenie jest jak
No i widzicie? No, znowu przewidziałem, nie? Pierwszy numer eksperymentalny, drugi klasyczny, klasyczek.
bójka, jakby ktoś zgasił światło mi.
<laughs>
Chyba mamy mały problem.
Ja kur... To jak ludzie mi zawsze zarzucają, że... Znaczy zawsze, ostatnio mi zarzucają, że o kurwa, pre-watch, pre-watch i tak dalej, ale naprawdę to nie jest, jeśli ktoś słucha, jeśli ktoś by słuchał tak jak ja, nie na zasadzie, że dla fanu, tylko dla analizy, to generalnie influencerzy praktycznie działają wszyscy tak samo, jeśli chodzi o muzykę. Praktycznie no to nie jest jakaś magia, że ja wiem, co będzie w tym numerze, albo jak to będzie brzmiało. To jest naprawdę łatwe w takim momencie, kiedy słuchasz tych influencerów na potęgę, sprawdzasz te wszystkie numery, co wychodzą. Dosłownie jak ktoś by chociaż chwilę poświęcił na analizę, a nie słuchał po to, żeby słuchać, to dosłownie praktycznie wszystko, co wychodzi spod influencerów, jest praktycznie takie samo. Dlaczego? Dlatego, że w większości piszą te same osoby te numery do chuj. Nie jest jakiś kurwa czarna magia, że ja stary wiem, że następny numer będzie taki, albo kurwa, że ten numer będzie brzmiał tak, albo że nie wiem, że coś tam, coś tam, bo dosłownie kurwa, spojrzycie w kredyty, to zazwyczaj jest tak, że jest praktycznie zawsze to samo grono osób, kurwa.
To nie jest jakaś czarna magia, kurwa, że ja to wiem po prostu, no.
Problem. Mimo że to nie żadna kłótnia, chociaż pani lecą łzy, uważaj, mała, bo zamokniesz. Tworzymy razem klik jak Scooter i Justin Bieber. Nagram o tym film i dla ciebie wpuszczę w kinie. Jakbym nie miał pieniędzy, to bym zbierał jarzębinę, zrobił z niej biżuterię i wrzucił tobie na szyję. Razem słuchajmy Kiss i biegajmy boso, you was made for loving me. Miałem butelkę wina, dałem tobie mój tease. Pytasz czemu, no to dlatego, że dobrze ci w nim. Ale całe wypiłaś, wrzućmy do niej list. Napiszemy tam wszystko, pierwszy pocałunek, seks i spacery nad Wisłą. Razem słuchajmy Kiss i biegajmy boso, you was made for loving me.
By wjechał, to by takiego loda zrobił, by skonał. <laughs> No i to też jest przewidywalne, że często w numerach na samym końcu jest kurwa sekwencja na tym. Nie, Boże, ja przepraszam, o Jezu, bardzo przepraszam, pomyliłem Jerk kurwa, z Jersey Clubem. Kurwa, przepraszam cię. Nie, to Jerk to pomimo, że to już jest stare, to kurwa, nie wiedzą, co to jest, kurwa, więc o czym my mówimy. Racja, przepraszam cię. Miałem na myśli Jersey Club.
Miałem butelkę wina, skończyło się fresko, ale blisko mamy Tesco. Niestety zamknięte, a więc parking to jest Tesla. Pokażę ci Cape Town, Belize, Brazylię, Fidżi, Tel Awiw. Będziemy leżeć na Bali, nie przejmowali się resztą. Ale zresztą to jest wizja, nie plany.
Skończyło się fresko, idziemy do Tesco. Niestety jest zamknięte. <laughs>
Chodzę niewyspany, wczoraj była długa noc. Może dlatego, że byłem najebany, a może jestem oddany tobie, no bo
Imię no jak chuj 1 do 1 nutę. Znaczy, no nie, no bo o tym mówię, że Dominik Łupicki, ogólnie pozdro dla niego, jest mega w porządku, ale on też działał z Koderem i oni jakby te wszystkie dźwięki, co tu są i te linie melodyczne, to jest... Ogólnie jest tak, że jak każdy, kto robi muzykę, każdy artysta ma taki specyficzny brzmienie, jakieś tam takie, że jest w miarę powtarzalne, no bo jakby nie jesteśmy robotami, no gdzieś tam jest tam taki ograniczony range tego takiego brzmienia, tych takich melodii, takich dość bardzo częstych zabiegów i to jest normalne. Więc jeśli ktoś na przykład, jeśli taki na przykład Koder, czy tam właśnie Dominik działał z Koderem i Koder też tam pisał, znaczy pisał, no jakby razem robili te numery też często, był w kredytach, no to wiadomo, że on też to przejmował od niego, a tu no jest kurwa jakby chłopie, podejrzewam, znaczy dobra, no może, no nie mam dowodu na to, ale wydaje mi się, że po prostu tutaj ten numer albo był zrobiony w taki sposób, że Koder nagrał reference track. Reference track to jest coś takiego, że piszecie tekst i idzie ghost artysta, no to nie jest ghost, bo jest w kredytach, ale idzie do studia, nagrywa to, jak to ma brzmieć, a Kostek później tego słucha i nagrywa to samo, co Koder zaśpiewał najpierw. Rozumiesz, o co chodzi? Bo to tak brzmi, że ta linia melodyczna jest bardzo koderowska, no jest Bardzo koderowska jest ta linia melodyczna. To nie jest złe oczywiście, no bo wiadomo, ale no niczym to się nie wyróżnia dla mnie ten numer. No Genzie tak robi bardzo często, nie? Że mają reference tracki i po prostu gdzieś tam nagrywają później tak, jak ktoś im pokaże, jak zaśpiewać, nie?
Coś.
Są bardziej są wykonawcami niż artystami, nie? No, artysta, no okej, dobra, to można by się kłócić.
Bo wyglądasz mała jak z okładki Vogue. Jesteś jedna na świat, nie jesteś jedna na 100. Nigdy się nie bawisz, mimo że mi mówią to, bo maluję całe miasto, you will be my future love. Razem słuchajmy Kiss i biegajmy boso, you was made for loving me. Miałem butelkę wina, dałem tobie mój tease. Pytasz czemu, no to dlatego, że dobrze ci w nim. Ale całe wypiłaś, wrzućmy do niej list. Napiszemy tam wszystko, pierwszy pocałunek, seks i spacery nad Wisłą. Razem słuchajmy Kiss i biegajmy boso, you was made for loving me. Miałem butelkę wina. Z porcelany jesteś mała. Oczy błyszczą ci jak flara. Nie lubisz być sama, całkiem sama, całkiem sama.
No i tyle by było z ciekawostki mojej do kostka. Z ciekawości mojej do kostka, szczerze. Drugi numer i już taki ten basic, bo tam czytałem jakieś komentarze, że kurwa, czemu jestem taki surowy w tych opiniach i wiesz co chodzi, nie? Że kurwa, że narzekam i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo proste, kurwa. Ja mogę oceniać kogoś, jakiegoś powiedzmy gościa z undergroundu, który kurwa ledwo ma pieniądze na mikrofon, sam to robi, napierdala i wtedy można brać to pod uwagę i mówić, ej, jest to fajne, bo wiesz, ziomek sobie, wiesz, od zera buduje to wszystko i po prostu wszystko to robi, więc jest gdzieś tam pole do błędów, nie? Ale w momencie, kiedy jest kurwa influencer i on wypuszcza nutę i ma, no dawno nie widziałem, żeby w kredytach było 6 osób w kawałku. Masz 6 osób, które pisały tekst, 5, które robiło beat i 30 osób przy teledysku i jest to kurwa budżet pewnie ze 100 koła na klip, no to sorry kurwa, ale No jest to zupełnie inna skala oceny, nie? No tutaj nie ma, stary, już czegoś takiego, że kurwa wypuszcza kawałek i ty mówisz, nie no fajne, nie, zajebiste. No kurwa, wiadomo chyba, że jestem bardziej wtedy krytyczny do czegoś takiego, bo to jest dosłownie gotowiec, kurwa, wykonany przez specjalistów, kurwa, i ludzi, którzy w tej muzyce zjedli zęby, wiesz, o co chodzi, więc to nie jest, to nie można porównywać do czegoś takiego, że jakiś ziomek se wypuszcza w Anderze numer i kurwa się on podoba, a ten mi się nie podoba i go krytykuje. No oczywiste jest to, że kurwa więcej od niego wymagam, tak? Skoro ma już wszystko kurwa robione tak naprawdę, no to chyba oczywiste jest to, że będę się przy wszystkiego, bo są wyższe oczekiwania. To nie może być tak, że influencer wiesz, wypuszcza numer, gdzie jest 20 osób, które robią ten numer, kurwa, i nie ma żadnych wymagań, kurwa. No ja pierdolę, wiesz, o co chodzi? To ludzie ode mnie mieli większe wymagania, jak ja, kurwa, wypuszczałem plecak stary, który był zrobiony na mikrofonie za 300 zł, kurwa, z odbiciem, kurwa, na mikrofonie, bo mi się nagrywaliśmy skate'a trójkę z Rezim i miał, kurwa, kutas, taki był wycięty kutas. Nagrywałem to w szafie, kurwa, ludzie mieli o wiele większe, kurwa, wymagania ode mnie niż kurwa, tutaj. Ludzie się dziwią, czemu kurwa jakieś wymagania są. No właśnie po to, żeby jakość szła do góry. Mi nie przeszkadza na przykład, bo ludzie też myślą, że mi przeszkadza, że ktoś robi muzykę z influencerem. No nie, byłbym hipokrytą. Natomiast uważam, że jeśli już są oni, wszyscy ci influencerzy, którzy teraz w dzisiejszych czasach wypuszczają piosenki, mają przywilej tego, że mogą to robić. Jakby to wypuszczali 10 lat temu, to by ich grosza z tego nie zarobili. Więc skoro mają przywilej tego, że mogą to robić i nie dostają za to hejtu i nikt tak naprawdę, wiesz, nie wymaga tego, no to możemy chociaż wymagać tego, żeby to było zajebiste jakościowo. Przynajmniej ja tak uważam. Osobiście uważam, że powinniśmy tym bardziej sprawdzać to wszystko i wymagać, żeby to było fajne i że, rozumiesz, o co chodzi, że tu już nie ma robienia rzeczy na skrótów. Przypomnij jeszcze, dzięki komu to mogą robić. Dzięki mnie, mam prawo, was tyrać, i tak macie szczęście. Słuchajcie, wolelibyście, żebym ja na streamie was skrytykował, troszkę powiedział coś śmiesznie, czy wolelibyście, żeby na przykład Paluch wydał numer, który ma 50 milionów, kurwa, wyświetleń i was tam pierdolą na tym numerze, kurwa. Więc dziękujcie Bogu, kurwa, że to ja na siebie wziąłem i że tu jestem, i że ja sobie na streamie coś powiem i powiem, że ja 5 osób to pisało, niż żebyście później musieli, jest jakiś kurwa numer, co ma 50 milionów wyświetleń i mówi Kostek to kurwa i śmiecie bez kurwa perspektyw i bez tego, i bez zajawy, wiesz, o co chodzi?
OMG, stinky cheese, yikes.
I później, stary, na przykład ci, co od tego disu ich fani chodzą i później masz groźby na przykład, nie? Że cię zapier to, że jesteś fake raperem. To dziękujcie na kolanach, kurwa. Zuza, teraz ja ci podziękuję, dziękuję za maczę. Dziękuję bardzo serdecznie. Jesteś kochana, dziękuję.
No, więc mam pełne prawo, mam pełne prawo narzekania, żebyście, poza tym, weźcie to jako motywacja. Wam moja krytyka nic nie zmieni. I tak te dzieciory będą zapatrzone, i tak będą pisać, że zajebisty numer, nic to nie zmieni. Natomiast moje przekujcie w motywację. Kumacie? Ja często nie mówię rzeczy po to, żeby komuś do siłę. Serio mówię coś, co można było poprawić. To jest... Mówię tak, nie mówię, żeby każdy, kto mnie słucha, zmieniał zaraz swoją karierę. Nie, ale można tego posłuchać, można wziąć to pod uwagę. Jak nie, to chuj mi w dupę. Nie ma oczywiście takiego, wiesz, nie ma takiej zasady, że musicie mnie słuchać oczywiście. Ja sobie gadam. Słuchajcie, ja generalnie, bo ludzie też nie rozumieją za bardzo tego, czemu ja tak poważnie oceniam te nuty. Właśnie ze względu na to, że ja muzykę traktuję poważnie, to znaczy, no patrzę z perspektywy artystycznego podejścia, niż robienia muzyki po to, żeby rozszerzać zasięgi i robić muzykę dla muzyki na zasadzie komercyjnego sprzedawania tego produktu. Ja trochę patrzę z emocjonalnej strony ze względu na to, że wiesz, że po prostu wiem, jak to u mnie wyglądało, więc po prostu ktoś z mojej perspektywy jakby był w moim miejscu, to by pewnie to zrozumiał.
Tam widzowie, dlaczego donate'u nie wysyłacie? Dlaczego donate'u nie wysyłacie, widzowie? Co się stało?
Kumam, że ktoś może tego nie czaić, ale dlatego też tak to oceniam właśnie. Bo patrzę na to z perspektywy bardzo poważnej i emocjonalnej, tak? Bo no,
Kurwa, co jest z tym jebanym internetem? No kurwy jebane!
nie każdy ma taki przywilej być na miejscu na przykład takiego Kostka, tak? Który nie dość, że od zera dostał karierę od Friza, no bo to nie jest obraza, to jest fakt, tak? No dostał tak naprawdę od niego karierę, plus jeszcze dostaje na to pieniądze, żeby właśnie mógł robić takie rzeczy. Nie każdy ma taką pozycję, niektórzy o taką pozycję no musieli niestety walczyć, tak? Zresztą chłopaki z Andera polskiego też muszą o taką pozycję walczyć, bo nie mają na przykład kasy, więc jest to zupełnie inna pozycja, dlatego uważam, że powinno się bardzo poważnie oceniać te piosenki influencerów po to, żeby właśnie nie siadali na laurach i żeby trzymali jakiś poziom, tego wszystkiego. Żeby nie wydawali jakiegoś gówna, 40 raz tego samego, tylko żeby coś też robili ciekawego, rozumiesz? Oczywiście to tylko mój rant i moje pierdolenie, nie musi z tym zgadzać. Ale uważam, że jest dużo w tym sensu. Oczywiście perspektywa zależy też od miejsca siedzenia, tak? Więc poza tym ja wiem, że moje pierdolenie zmieni. To nie ma... Ale lubię po prostu pogadać se. Bo przynajmniej wiem, że są jakieś osoby tutaj, co to kumają, no. Bo to by było dziwne, jakbyście tego nie kumali, skoro mamy też te same gdzieś tam upodobania, powiedzmy, no.